Witam was bardzo serdecznie w tym odcinku z serii Wasze Epickie Bitwy. Jak widzimy, mamy tutaj piękny poranek, ale mimo to trzeba pracować i nagrywać filmiki dla was, bo nie ma lipy, są ferie, więc mam trochę czasu na takie swobodne czynności. <laughs> I zobaczymy sobie dzisiaj bitwę Stefana XD <laughs> na mapie Murowanka. W normalnym trybie, bez różnych encounterów, czy też szturmów, zwykły tryb, normalna bitwa, randomek. No i tutaj Stefan, od razu informuję, nie jest Polakiem, pochodzi z Niemiec, jest to niemiecki gracz, który gra nawet w teamie Fame International, czyli europejski. I to on sam się zgłosił do mnie, nawet zobaczcie, jest z mojego klanu, nie, nie jest z mojego klanu? Jak to możliwe? Był w Fame'ie. Nie wiem. Był w Fame'ie, nie wiem, czy teraz coś, chyba mu odszedł albo coś takiego. Sam się do mnie zgłosił. Jeżeli nie wierzycie, to możecie się z nim skontaktować, oczywiście po angielsku, no bo nie po polsku. To tak w ramach szczegółu, żeby nie było, że pokazuję bitwy nie Polaków. No. I gracz ten używa ciekawego zestawu, bez gaśnicy złotej, ani zwykłej, po prostu racje bojowe. Racje bojowe przyspieszają nasz reload, poruszanie się i takie wszystkie normalne czynności, które wykonuje załoga, o 10%. Więc jest to jak najbardziej ciekawa sprawa, ale kosztowna. 10 tysięcy, jeżeli kupiliście na zniżce, taki zestaw kosztuje i informuję, że takie coś jest i to może warto używać na, jak chcemy jakieś fajne wyniki kręcić. Na pewno takie coś się wtedy przydaje. Gracz ten pojechał w miejscówkę na 1. Ta miejscówka jest popularna, nie przyznam, nie powiem, że nie. Jest tylko jeden problem, że po prostu jeżeli podjedzie tutaj jakiś lolek, to po prostu szybko się zaświecimy. I jeżeli team Stefana nie podjechałby tak agresywnie, znaczy to nie jest agresywnie, może jakoś wybitnie, ale jeżeli team Stefana stałby na A3, a on by pojechał na E1, to wtedy jego by szybko zaświecili, on by tutaj zginął pod wpływem tego, co by się tutaj, pod wpływem tego, co by podjechało. Więc, podsumowując, jeżeli team nie podjechałby na B2, B3, to wtedy te czołgi przeciwnika by podjechały i zaświeciły Stefana, on by nie robił damage'a. I to jest jedyne ryzyko tej miejscówki, że team musi pojechać tutaj w miejsce na B2. Jeżeli widzicie, że nikt nie jedzie na B2, to radzę bardzo ostrożnie tutaj z jeżdżeniem tutaj, bo po prostu to jest duże ryzyko, że po prostu szybko zginiecie, a tego wam nie życzę oczywiście.
No. To już wyjaśniłem. No i tutaj nie będę też ukrywał, że Stefan używa naprzemiennie złotej amunicji i zwykłej. Co prawda wiadomo, że na te twardsze czołgi będzie używał złotej, ale no tak tylko informuję, prawda? I tutaj jest sytuacja, o której mówiłem, już tylko że troszeczkę z innej strony podjechali przeciwnicy, zrobili taką flankę, dookoła pojechali, prawda? I zaświecili Stefana i zobaczcie, jak szybko stracił HP ten czołg. Object 416 ma niesamowite camo podczas strzelania. On może strzelać z bliska i być niewidoczny. To jest niesamowity plus tego czołgu. Ale dalej jest świecony po prostu. Nie ma kama w ruchu. Kama w ruchu nie ma ten pojazd, ale jak strzela, bo ja mam taki dostęp do statystyk czołgów, ile na przykład jak strzela, jaki jest jego camo value, czyli podstawowa wartość podczas strzelania, i ona jest wyższa niż na lightach. Czyli jeżeli ten czołg strzela, ma lepszy kamuflaż niż light, czyli lekki czołg podczas strzelania, czyli mimo że jest średnim, ma lepsze camo, bo po prostu jest ruskim czołgiem i to jest OP. Ruskie czołgi zazwyczaj też tak mają, że medy mają lepsze camo niż niektóre lighty podczas strzelania, prawda? I to jest OP. No, co prawda nie ma takiego camo jak 90 podczas jazdy, bo nie ma bonusu jak jeździ, bo to jest medium, a mediumy nie mają camo w ruchu lepszego, takiego włączonego jakby. Ale mimo wszystko i tak ten czołg ma niesamowite camo podczas strzelania i dlatego głównie się używa na SL-u. Ten czołg ma działo jak T3 2, ładuje szybciej niż T3 2, a mimo że jest średnim, jeździ szybciej niż T3 2 i ma tylko 350 HP mniej niż T3 2, a ma takie camo, że może walić i zobaczcie, widzieliście już nawet, że strzelał w czołgi z 200 metrów dalej i one go nie widziały. Taki mały krzak, no nie mały, ale średni i od razu ninja czołg. Czyli podsumowując, obiekt 416 ma niesamowite camo podczas strzelania. Ten czołg może strzelać z bliska i być niewidoczny. I to jest niesamowity plus. Do tego ma niesamowite działo, które wali za 320 średnio. Celność, ROF, czyli szybkostrzelność i prędkość poruszania się, zwrotność jazdy jest także na wysokim poziomie. No tylko to, jak już mówiłem, nie mówiłem tego w tym odcinku, mówiłem to w poprzednim odcinku z obiekta, nie ma w pełni obarczonej wieży. No i to jest minus także z wieżą z tyłu.
No i to tyle, jeżeli chodzi o sam czołg. No i teraz już bitwa. Co by tutaj powiedzieć jeszcze o tej bitwie, co się wydarzyło, co się działo. No, miejscówka była ok, była snajpa, aczkolwiek ten czołg głównie nadaje się do snajpy. Tym czołgiem naprawdę bardzo ciężko walczyć w close combat. Da się, nie mówię, że nie, ale zazwyczaj takich pięknych wyników się nie kręci. Nie wiem, czy ta bitwa była jakoś bardzo kamperska. Tam podjechał agresywnie w krzak, to nie był krzak gdzieś na A0 murowanki, tylko to był dość agresywny krzak. Podjechał, robił damage, no większych pretensji chyba nie można mieć. Zagrał tak, jak powinien i nie było to też takie, że nic się nie działo, prawda, że tylko sobie strzelał. Trochę się działo i dlatego wydaje mi się, że tą powtórkę warto pokazać, mimo że tam parę złotych pestek wystrzelał, tak, nasz kolega. Ale mniejsza z tym. Obiekt ma tam 201 penetracji bodajże, czyli tyle co Tiger 1. 200 ile? 200. To jest złota, 200, 200, chwila. 201. Zapamiętałem, bo gram tym obiektem trochę, więc pamiętam takie liczby. 201 penetracji to jest tyle, żeby przebić ósme tiery, ale trzeba pamiętać, że no Tiger się dinga jednak już od dziewiątek niektórych, dziesiątek, ten czołg losuje oczywiście na dziesiątki, nie ulega to wątpliwościom, więc czasami się przydaje parę złotych pestek. No. No i tutaj ta Jadzia wjechała na kapa, poczuła się pewnie, myślała, że zobaczy obiektyw, który będzie strzelał, no ale niestety nie. Obiektyw się nie zaświecił i taki prezencik tutaj Stefan koledze dał. Tutaj widzimy, Arta się zaświeciła z dystansu i zobaczymy, czy się świeci. A, to Arta zaświeciła, zobaczcie, Stefana, to dlatego, że po prostu jechał. No, w jeździe ten czołg troszeczkę już słabszy ma kamuflaż od 90, ale podczas strzelania ma lepsze. Czyli jak stoi w miejscu, to i strzela, to będzie miał lepsze niż 90. No i teraz przewinę troszeczkę tą rozgrywkę, bo jak widzimy tutaj porusza się po mapie Stefanik i jak widzimy znajduje Jak Tigera, który tutaj no misuje strasznie, tragicznie. Zakłada mu gąskę, bardzo dobry ruch, posunięcie i zobaczcie tutaj jeszcze pierwsze kółeczko, pożarek. I to jest to, o czym mówiłem. Niemieckie czołgi bardzo często, jeżeli strzelamy im w kółka, przednie i tylne płoną. To jest po prostu magia niemieckich czołgów w wocie i nic z tym my gracze nie zrobimy niestety. To jest wszystko zależne od wargamingu, ale mimo to wydaje mi się, że można to wykorzystać na swoją stronę. Po prostu jak Tiger zaryzykował, podjechał do przodu, dość głupio nawet, powinien współpracować z tym Japońcem, no ale postąpił inaczej i teraz dzięki temu Stefan może wygrać bitwę. Tutaj jak widzimy, stanął w krzaczku, tak chciał zobaczyć, czy tutaj coś jedzie, podjeżdża, zobaczył, że nic nie jedzie, a to zobaczył tutaj miejscówkę na K1, bo zobaczcie, na XVM Arta tutaj ostatni raz była zaświetlona. No i podjeżdża i znajduje Artę, która teoretycznie mogłaby go zabić na hita. Nie powiem, że nie było to ryzykowne, ale Arta tutaj albo nie zgrała celownika, albo strzelała blindy wcześniej. Nie wiemy, co robiła wcześniej. No i tutaj już został ostatni czołg. Chiri, 7 tier. To jest ten z magazynkiem, 3 peski, takie puf, puf, puf ma. I wjechał na kapa. No nie powiem, że to też jest głupie, bo ten kap górny, jeżeli wjeżdżacie na niego i jesteście sami, to zawsze ludzie podjeżdżają w te krzaki niesamowite OP. Każdy was po prostu zbije. Nie ma opcji, żeby to przeżyć. Zobaczcie, tutaj Stefan go dekapuje. Sam się zaświeca. Ale ostatni strzał tutaj haekiem chyba był, wykończył Chiri. Czyli wygrana 5 killi w świetnym stylu. Miejscówka na jeden może się wam przydać, dlatego chciałem wam pokazać tę powtórkę. No i lasek magiczny do dekapowania, jak najbardziej fajna sprawa. Aczkolwiek mógł też zbić kapa z A5, tam były takie domki, na bank by zaświecił takiego wielkoluda, jakim jest średniak japoński 7 tieru. A teraz już wynik. No i proszę, to jest wynik Stefana na obiekcie 416, 2728 expa, 86 tysięcy kaski, tylko tyle, że 27 w plecy. No niestety złota amunicja jest droga w używaniu. No i tutaj jeszcze 500 po spocie, 28 strzałów oddanych, 27 przebić, czyli bardzo wysoka skuteczność. No i za to wszystko są nagrodzone medalem mistrzowskiej klasy, także tutaj high caliber, czyli duże działo, obrońca i wsparcie. Także to był Stefan na obiekcie 416. Ja dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia na razie. Cześć!